Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu, w naszym kolejnym podcaście. Z racji tego, że już końcówka sierpnia, za chwilkę zaczyna się wrzesień, wracamy do szkoły. Dzisiaj bardzo ważny temat, z którym co roku spotykamy się w różnych szkołach, w różnych miejscach, z różnymi osobami i dyskutujemy na ten temat. Mianowicie, słuchajcie drodzy, fobia szkolna. Fobia szkolna. Bardzo często rodzic przychodzi do szkoły i mówi, że dziecko nie chce przyjść, bo ma fobię szkolną. Bardzo często nauczyciele mówią, że dziecko ma fobię szkolną i dzisiaj kilka zdań sobie zamienimy właśnie o tym zjawisku. Przede wszystkim, co to jest, jakie mogą być przyczyny i co możemy zrobić, jak możemy pomóc takiemu dziecku gdzieś tam przezwyciężyć tą fobię szkolną, więc nie tracąc czasu, słuchajcie, czym jest fobia szkolna? No to generalnie fobia szkolna, czy inaczej lęk szkolny, bo tak też jest nazywana, to jest zaburzenie lękowe, które objawia się silnym, irracjonalnym strachem przed chodzeniem do szkoły. W odróżnieniu od zwykłej niechęci do nauki czy chwilowego stresu przed egzaminem, fobia szkolna charakteryzuje się długotrwałym, głębokim lękiem, który może spowodować, że osoba, która fobię takową posiada, przez długi czas nie chce chodzić do szkoły, nie uczestniczy w zajęciach. Więc tak to jest. Jakie są objawy? No, objawów jest bardzo dużo. Objawami może być totalnie wszystkie zaburzenia somatyczne, tak? Czyli to mogą być bóle brzucha, bóle głowy, nudności, to mogą być wymioty, to może być kołatanie serca, zawroty głowy, to mogą być biegunki, mogą być też poza tymi fizycznymi, o których przed chwilką powiedziałem, to też mogą być psychiczne w postaci lęku, paniki, płaczliwości, drażliwości, czy trudności z koncentracją, nawet bezsenność. Do poprzedniej też możemy zaliczyć chociażby moczenia nocne, tak, u młodszych dzieci, ale też zdarzają się też u adolescentów takie incydenty nocnego moczenia. I teraz jakie mogą być tego przyczyny? Oczywiście tutaj tych objawów moglibyśmy mnożyć te objawy, natomiast nie chodzi o to, chodzi o to, żeby znaleźć sposób na to, jak sobie z tym poradzić, ale najpierw musimy mieć przyczyny. Oczywiście nie wymienię tutaj wszystkich przyczyn i nie kierujcie się tym, że to, co ja teraz powiem, to jest wyczerpany temat. Na końcu jeszcze tego podcastu do tego wrócimy. Ale jakie mogą być przyczyny, co powoduje to, że dziecko może mieć fobię szkolną? Przede wszystkim lęk separacyjny. Ja to zebrałem tak na podstawie obserwacji, ale też tych ponad 15 lat, kiedy jeżdżę po szkołach i pomagamy szkołom w różnych sytuacjach, również takich. Generalnie lęk separacyjny to jest lęk przed rozstaniem się z rodzicami bądź inną ważną osobą, które może spowodować u dziecka utratę poczucia bezpieczeństwa. W związku z tym kojarzy on moment rozstania, czyli w tym wypadku pójście do szkoły, jako coś, co odbiera mu jedną z bardziej albo najbardziej podstawowych potrzeb, jakie posiada. Lęk separacyjny zaczyna się między drugim a piątym rokiem życia i może wiązać się z napadami złości, z napadami paniki, też objawia się nierzadko trudnościami w zasypianiu, ale też na przykład z taką potrzebą bliskości z rodzicem, także w nocy, kiedy dziecko tam czmycha do rodziców pod kołdrę, tak żeby się przytulić, żeby mieć pewność, że oni tam są i że dziecko poczucie bezpieczeństwa dalej może posiadać. Druga sprawa to są zbyt wysokie wymagania w stosunku do dziecka, które mogą wywoływać takie poczucie, że pójdę do szkoły, dostanę złą ocenę, nie będę spełniał oczekiwań rodziców czy opiekunów i w związku z tym nie motywuje mnie to do chodzenia, tylko w cudzysłowie motywuje ta sytuacja we mnie taki odruch, że ja chciałbym tego uniknąć, nie chciałbym angażować się w życie szkolne i u dziecka jednak może to rozwinąć taki lęk, szczególnie gdy zda sobie tą sprawę, że rodziców i tak w pełni nie zadowoli. I taka presja stawiana przez rodziców w tej sytuacji, czy też nauczycieli być może, tak, z drugiej strony, bo to nie jest tak, że któraś strona jest bardziej winna na tym etapie naszej rozmowy, może przyczynić się do niskiej samooceny dziecka, może się przyczynić do zachowań opozycyjno-buntowniczych, może się do innych sytuacji buntowniczych i zachowań, ale co jest trudniejsze i jakby takie ważniejsze w mojej branży, mogą w przypadku nastolatków takie incydenty, takie sytuacje przyczyniać się do tego, że z jednej strony dzieci sięgną po środki odurzające, po środki psychoaktywne, żeby gdzieś te emocje sobie w ten sposób opanować, żeby w ten sposób sobie radzić, ale może też być myśl rezygnacyjna, czyli coś, co niestety czasami bywa już nieodwracalne. Kolejna rzecz to jest to, że są kary za złe stopnie, tak, jako taki motywator, który ma doprowadzić z jednej strony do lepszych ocen, <laughs> ale doprowadza do fobii szkolnych. Dziecko szybko zacznie wtedy rozumieć, że uzyskanie przez nie złej oceny bądź uwagi, punktów pewnych ujemnych nie wpłynie na poprawę jego zachowania czy zwiększenie motywacji do nauki, ale wpłynie na to, że <laughs> rozwinie się w nim fobia szkolna, ponieważ wie, że otrzymanie negatywnej oceny, złej oceny też, jeżeli połączymy to z poprzednią przyczyną, być może za niska ocena, to już będzie ocena dobra, tak? Ja kiedyś pamiętam sytuację, kiedy ja jeszcze byłem uczniem, mój kolega dostał ocenę piątkę, tak, czyli stopień bardzo dobry w tej nomenklaturze i się rozpłakał, ponieważ wiedział, że będzie w domu jazda, że to nie jest szóstka. Takie sytuacje nie będą rozwijały pewności siebie, one nie będą powodowały w perspektywie długofalowej zwiększenia motywacji do nauki, ale niechęci do szkoły i to później może skutkować oczywiście niską samooceną, nieporadnością pewną życiową, ale ten temat jeszcze sobie rozwiniemy w kolejnych podcastach. Natomiast to jest bardzo ważna rzecz, tak, że kary za złe stopnie i zbyt wysokie wymagania w stosunku do dziecka, albo takie nieracjonalne wymagania w stosunku do dziecka na zasadzie Leszek dostał piątkę, ty trójkę, jesteś do niczego, może spowodować to, że w dziecku rozwinie się fobia szkolna. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, to jest nadopiekuńczość, czyli przechodzimy tutaj już do wzorców wychowawczych, do metod wychowawczych. Nadopiekuńczość rodziców jeszcze niektórym wydaje się czymś stosunkowo nieszkodliwym, może jednak okazać się w naszym temacie takim czynnikiem zapalnym, ponieważ rodzice okazują obawy związane z poradzeniem sobie dziecka w szkole, w grupie rówieśniczej i mogą niejako przekazać dziecku te swoje lęki, tak? Już pomijając tutaj coś takiego jak słynne slogany rodzicielskie, o których kiedyś na kanale już opowiadałem, YouTube'owym: pójdziesz do szkoły, to tam cię wychowają, tak? Albo zobaczysz, w szkole to już nie będzie tak jak tutaj, tak? Albo musisz się dobrze zachowywać, musisz ładnie jeść, ponieważ wiesz, w szkole to będą się z ciebie wyśmiewać, jak tak będziesz robił, nie? Jeżeli nie tą rączką będziesz trzymał widelec, to się będą z ciebie wszyscy gdzieś tam naigrywać. Więc takie sformułowania, takie frazesy rzucane dzieciakom mogą spowodować faktycznie, że dzieci przestaną jeść na stołówkach na przykład. To, że dzieci będą kojarzyły szkołę jako z czymś takim, co ma je zniszczyć, ma pewną indywidualność poniszczyć i spowodować, że dzieci będą tak no indywidualnie, ale kolektywnie, tak? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, lęk. Jeżeli cały czas będziemy mówić dziecku, to robisz źle, pójdziesz do szkoły, będą się z ciebie śmiać, zobaczysz i tak dalej, no to to spowoduje ni mniej, ni więcej jak to, że dziecko do tej szkoły nie będzie chciało iść, tak? Kolejna przyczyna to jest trauma związana ze szkołą, tak? To jest jeden z najczęstszych przyczyn tej fobii szkolnej, ponieważ szkoła z założenia i co do zasady powinna być miejscem bezpiecznym, autonomicznym, które kojarzy się dziecku z czymś przyjemnym, z pobieraniem nauki, a nie z prześladowaniem, krzywdzeniem i przemocą fizyczną lub psychiczną. I oczywiście niekoniecznie musi to się wiązać z grupą rówieśniczą, tak? Bo czasami źródłem traumy są nauczyciele. Jakby tak jak powiedziałem przed chwilką, nie będziemy tutaj oceniali, kto bardziej zawinił, bo mi nie zależy na znalezieniu winnych, tylko na tym, żeby pomóc dzieciakom i przez to, żeby nam się lepiej pracowało, a rodzice, żeby byli spokojniejsi o swoje pociechy. A natomiast ta trauma związana ze szkołą, też badania NASK-u pokazały, jak dzieciaki są poniszczone emocjonalnie i psychicznie przez różnego rodzaju hejt, porównywanie się i tak dalej, więc tutaj zwróćcie uwagę, że to jest bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Za chwilkę sobie do tego wrócimy, czyli te przyczyny, tak, czyli były te środowiskowe, czyli presja, jakieś tam ewentualnie wykluczenie z rodziny, czy faworyzacja drugiego dzieciaka, który się lepiej uczy, rodzinne w postaci wzorców, nadopiekuńczość, czy problemy rodzinne, rozwód, tak, który może spowodować lęk separacyjny, bo dziecko nie będzie wiedziało, czy wraca do dwojga rodziców, czy do jednego, tak, i te ciągłe zmiany oraz oczywiście indywidualne, takie jak niskie poczucie własnej wartości, czy wrażliwość emocjonalna, czy skłonność do lęków, tak, ponieważ już wiecie, kiedyś rozmawialiśmy na temat czarnej wołgi i tworzenia czarnej wołgi, więc teraz jak już mniej więcej znamy, oczywiście nie wszystkie przyczyny, ponieważ i nie wszystkie objawy omówimy, ponieważ to jest temat rzeka, a ten podcast z założenia nie ma zabierać Wam połowy dnia. Jeżeli oczywiście chcecie ten temat rozwinąć w swojej szkole czy z rodzicami, zadzwońcie, tak, czy napiszcie, umówimy się, ja przyjadę do Was do szkoły i ten temat rozwinę szerzej w Waszym gronie. Możemy omówić indywidualne przypadki uczniów wraz z rodzicami nawet, tak, możemy zrobić metodę strategii. Ostatnio w jednej ze szkół robiłem taką metodę, żeby pomóc jednemu dziecku, ale pomówmy sobie teraz chwilkę o tym, jak można pomóc dziecku z fobią szkolną. Najważniejsze to jest znalezienie problemu, rozpoznanie problemu i odpowiednie działania. Najprostsze działania, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, tak, bo one wcale proste nie są, to jest zrozumienie i empatia. To jest klucz, tak? Jeżeli dorosły człowiek zrozumie młodą osobę, że to jest zaburzenie, tak, że to jest zaburzenie lękowe, że to jest poważny problem, a nie jakiś kaprys, i okaże wsparcie, zrozumienie, zamiast karania za to, że ktoś nie chodzi do szkoły, to będzie pierwszy kamień milowy w pomocy takiemu dziecku. Druga sprawa to jest współpraca z psychologiem. Często jest to konieczne. W sytuacjach fobii ja zawsze rekomenduję spotkanie się z psychologiem, z psychoterapeutą, z psychiatrą, w zależności od nasilenia. Natomiast psychoterapia, w niektórych przypadkach nawet farmakoterapia może okazać się niezbędna, żeby pomóc młodej osobie przełamać ten lęk w kierunku szkoły. Kolejna rzecz, zmniejszenie presji ze strony rodziców. Jeżeli dziecko ma fobię szkolną, no to ta presja czy działania zmierzające do zmniejszenia presji w kierunku do dziecka ma duży sens. Być może będzie potrzebne indywidualne podejście, tak, czyli ten zindywidualizowany plan nauczania, który uwzględni potrzeby dane w danym momencie dziecka, może to będzie potrzebne, może nie będzie to niezbędne. Podobnie jak warsztaty zbudowania pewności siebie, tak? Bo jeżeli wzmocnimy poczucie własnej wartości dziecka, docenimy jego sukcesy, nawet te najmniejsze, być może byśmy normalnie na nie nie zwrócili uwagi, i to wsparcie rówieśnicze, integracja z grupą, czy rozwijanie zainteresowań pozaszkolnych, czyli pasja jakaś, może bardzo być pomocna i wtedy stopniowe przyzwyczajanie dziecka do szkoły, tak? Zwłaszcza jeżeli uczeń przez dłuższy czas nie był w szkole, nie pobierał lekcji w sposób taki klasyczny. Może być to na początku kilka godzin dziennie, tak, a następnie powrócenie do pełnego wymiaru godzin. I tutaj rodzice i nauczyciele odgrywają bardzo kluczową rolę, ponieważ tak jak powiedziałem już chyba trzykrotnie podczas tego krótkiego podcastu, to nie jest kwestia, kto jest winny w tym momencie. Natomiast nauczyciele powinni być wyczuleni na symptomy fobii szkolnej, rodzice podobnie i organizacja warsztatów dla rodziców, dla nauczycieli, nawet wspólnych, może bardzo fajne rzeczy zrobić, może spowodować, że otworzymy się bardziej na siebie, ale przede wszystkim pamiętajmy, że celem tutaj naszej pracy jest wsparcie dziecka, wsparcie naszego ucznia, tak, bo to zależy, czy jesteśmy rodzicami, czy nauczycielami, bo wiem, że rodzice też tych podcastów naszych słuchają, z czego się bardzo cieszę. Także zobaczcie, konkludując, fobia szkolna to jest bardzo poważny problem i wymaga zdecydowanych działań, odpowiedniego podejścia zarówno ze strony rodziców, jak i ze strony szkoły, ale też samego ucznia, który tą fobię ma. Wczesne rozpoznanie, interwencja mogą przeciwdziałać poważnym konsekwencjom, które mogą sięgać nawet życia dorosłego tego dziecka. I pamiętajmy to, co jest najważniejsze, jeżeli macie jedno zdanie zapamiętać, to właśnie to: każde dziecko zasługuje na wsparcie i zrozumienie dorosłego. Fobia szkolna to nie jest wina dziecka, to nie jest jego słabość, to jest wyzwanie, z którym możemy sobie poradzić, jeżeli wspólnie będziemy działali z empatią i zaangażowaniem, do czego oczywiście Was zachęcam. Jeżeli chcecie, żebym poruszył inne tematy, to ja Was bardzo serdecznie proszę, napiszcie mi to w komentarzu, czy pod rolką, czy na YouTubie, czy na Spotify'u, gdziekolwiek dajcie mi informację, zadzwońcie do mnie, napiszcie do mnie czy SMS-a, czy wiadomość na Facebooku. To nie ma najmniejszego znaczenia i mam prośbę, zostawcie lajka, zostawcie suba, <laughs> tak, zostawcie komentarz po sobie, nawet kropkę taktyczną do zaobserwowania. Nam to pomoże rozwijać ten kanał, w którym już niedługo będą wywiady i będziemy realizowali bardzo duże przedsięwzięcia, nawet szkoleniowe. I bardzo serdeczna prośba, udostępnijcie to, co powiedziałem, ponieważ wrzesień za pasem, już w przyszłym tygodniu spotkamy się w szkole i jest to bardzo ważne, żebyśmy my pomagali tym dzieciakom. Także raz jeszcze proszę, udostępnijcie ten filmik, żeby jak najwięcej osób o nim się dowiedziało, a jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, czy spotkacie się z tym problemem i nie będziecie wiedzieli, co zrobić, po prostu zadzwońcie, bezpłatnie udzielimy Wam porady, ponieważ to jest bardzo ważne, żebyśmy dobrze weszli w ten wrzesień. Także trzymajcie się ciepło, ja was bardzo serdecznie pozdrawiam i z racji tego, że to jest ostatni wakacyjny podcast, wszystkiego dobrego w nowym roku szkolnym. Trzymajcie się, cześć!